Witajcie, witajcie moi kochani. Jak tam samopoczucie dzisiaj? Przepraszam, że wczoraj nie było karty dnia, ale miałam bardzo coś ważnego do załatwienia, dlatego nie miałam możliwości jej nagrać. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z kartą dnia i będzie też jakiś bonus pewnie. No zobaczmy, co nas czeka, jaka energia dzisiaj. W ogóle wszystkich Was zapraszam na live'a dzisiaj o 15:00. Będzie można zadawać mi pytania. No, więc będzie ciekawie. Jaka karta dnia? No, dzisiaj czeka nas równowaga. Kochani, nie ma się czym martwić. Dzisiaj będzie bardzo dobrze. Będziemy działać w symbiozie z wszechświatem. Najważniejsze jest dzisiaj to, żeby dawać energię i ją odbierać. Wszystko musi być w równowadze. Pamiętajcie, że jak dajecie zbyt dużo energii od siebie, zbyt dużo robicie dla kogoś lub dla czegoś, odbieracie tą energię sobie, tak? Czyli automatycznie potrzebna jest Wam energia od kogoś innego, żeby wszystko było w równowadze lub z wszechświata. Dlatego starajcie się i dawać, i brawać, i brać, okazywać uczucia, ale tak samo oczekiwać tych uczuć od innych. Kochani, dzisiaj może być nawet dzień, nie wiem, może dla niewielu z Was będzie dzień wypłat, tak? Że za swoją pracę dostaniecie wypłatę. Ale może być również wiele innych rzeczy doprowadzających do harmonii we wszechświecie. Czyli pamiętajcie, patrzcie na znaki, ponieważ wszystko musi być w życiu w równowadze. Dobra, i tak jak obiecałam, zobaczmy jeszcze bliżej, co nam powiedzą tutaj te karty. Karty Kipera. Oj, no tutaj wiele z Was może poczuć się jak w więzieniu we własnym związku. Mam nadzieję, że to jest tylko cząstka z Was. Możecie mieć do czynienia dzisiaj z bardzo przyjaznym, starszym od Was mężczyzną, może to być Wasz tata. No w ekstremalnym przypadku może być to osoba, która siedzi w więzieniu i do której przyjedziecie na odwiedziny. Mam nadzieję, że to nie jest Wasz przypadek, kochani, ale jeżeli, no różnie to bywa w życiu, tak? Natomiast potrzebna będzie równowaga w związku, to znaczy oczywiście bazuję również na karcie Tarota, tak? Szukajcie rozwiązywania konfliktów, nie wchodźcie w konflikty ze swoimi partnerami, wręcz przeciwnie, pokażcie się tą dojrzałością waszą, dojrzałością do związku, niezależnie od wieku, w jakim jesteście, dlatego że jeżeli będziecie inaczej działać, to będziecie się czuć jak w więzieniu, bo nie będzie to dla was dobre rozwiązanie, kochani. Dobrze. Czyli co, jeszcze mówiono mi, że lubicie bardzo karty, rady od kobiet. Zobaczymy, co jest napisane. Mam nadzieję, że je przeczytam, bo dzisiaj mam troszeczkę inne okulary, ale cóż.
Megan. Uwaga. Uwaga, dlatego że jesteś w nastroju, będziesz miała wiele okazji do tego, żeby być naiwną i możesz się sama przeliczyć. Zanim coś zrobisz, proszę przemyśl to dogłębnie. Dlatego, bo jeśli tego nie zrobisz, będziesz w trudnościach. Więc jeżeli dzisiaj doszłaby do Ciebie jakaś negatywna wiadomość, to proszę prześpij się najpierw z tym, zanim zareagujesz i zanim się na coś zdecydujesz. Kochani, czyli ostrożność. Nie bądźmy za naiwni, bierzmy energię i dawajmy energię, nie szukajmy konfliktów z partnerem, nie słuchajmy złych wiadomości, nie reagujmy, ponieważ sami się możemy przez nasz niewyparzony język wrzucić w jakieś komplikacje, więc przemyślcie wszystko, szukajcie dzisiaj równowagi i harmonii. Bardzo serdecznie Was zapraszam jeszcze raz na live'a dzisiaj o 15:00. Buziaczki i do usłyszenia jutro.